Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich. Otwieram 11. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Ulanowie. Serdecznie witam panią sekretarz, panią Magdalenę Hasiak. Witam pana skarbnika, pana Tomasza Siorka. Witam panią Anię Konior, specjalistkę do spraw obsługi Biura Rady. Witam wszystkich, wszystkie panie i panów radnych. Szanowni Państwo, na początku ogłoszę, mam niezmierną przyjemność i niezwykłą satysfakcję ogłosić Państwu wszystkim, że nasz pan burmistrz otrzymał z okazji Dnia Samorządowca wczoraj, gdzie został z rąk prezydenta Rzeczypospolitej, gdzie został zaproszony do Pałacu Prezydenckiego, otrzymał z rąk prezydenta Złoty Krzyż Zasługi za długoletnią działalność samorządową. Oczywiście należałoby mu za to podziękować, ale dzisiaj jest nieobecny. W imieniu nas wszystkich, jak też w imieniu wszystkich mieszkańców, bo oczywiście ta działalność jego samorządowa jest na rzecz i przede wszystkim wszystkich mieszkańców, czyli tych, których my tutaj reprezentujemy. Ale to myślę, że będzie jeszcze taka okazja do złożenia gratulacji i podziękowań. Natomiast To jest jeszcze, jak że tak powiem, świeża, ciepła informacja i dlatego chciałem ją Państwu na początku przekazać. Także przejdziemy teraz do porządku obrad. Proszę o kworum. Wszyscy? 114. Dziękuję za potwierdzenie kworum i przedstawiam porządek obrad. Punkt pierwszy to otwarcie obrad sesji. Punkt drugi przedyskutowanie projektu i podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji złożonej przez Ogólnopolskie Zrzeszenie Sędziów AEQUITAS z siedzibą w Łodzi. Punkt trzeci sprawozdanie z realizacji programu współpracy gminy Ulanów z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego na rok 2024. I punkt czwarty zamknięcie obrad sesji. Proszę o przegłosowanie porządku obrad. Szanowni Państwo, odczytuję wyniki głosowania. 14 osób obecnych na tej sali jest za przyjęciem takiego porządku obrad. Dziękuję bardzo. W związku z tym przejdziemy do kolejnego punktu naszego porządku obrad, a mianowicie do przedyskutowania projektu i podjęcia uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji złożonej przez Ogólnopolskie Zrzeszenie Sędziów AEQUITAS z siedzibą w Łodzi. Tam bym prosił pana przewodniczącego Komisji do spraw skarg i petycji, o przeczytanie tej skrótowej wersji takiej, bo przed chwilą mieliśmy ją obszernie przytoczoną przez panią Anię, więc bardzo proszę o tą skrótową wersję, żeby zapoznać wszystkich, o co w tym chodzi. No i później oczywiście jeszcze opinię komisji. Bardzo proszę.
Do Rady Miejskiej w Ulanowie została wniesiona petycja w dniu 5 marca 2025 roku złożona przez Ogólnopolskie Zrzeszenie Sędziów AEQUITAS z siedzibą w Łodzi. Na posiedzeniu w dniu 27 maja 2025 roku Komisja Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miejskiej w Ulanowie szczegółowo rozpatrzyła i dokonała analizy złożonej petycji, przedstawiając Radzie Miejskiej w Ulanowie swoją opinię w formie uchwały. Rada Miejska w Ulanowie w oparciu o opinię Komisji Skarg, Wniosków i Petycji informuje, co następuje. Wnoszący petycję wzywa w niej Radę Miejską w Ulanowie do przyjęcia uchwały wyrażającej protest wobec projektu ustawy zakładający usunięcie i zdegradowanie ustawą sędziów sądów powszechnych w Polsce. Rada Miejska w Ulanowie nie znajduje argumentów uzasadniających postulat przyjęcia uchwały o treści proponowanej przez wnoszącego petycję, ponieważ stosownie do zapisów artykułu 9 ustawy o petycjach złożona do organu stanowiącej jednostki samorządu terytorialnego jest rozpatrywana przez ten organ. Natomiast o właściwości organu przesądza związek treści żądania petycji z zakresem zadań lub kompetencji danego organu. Na podstawie artykułu 6 ustawy o petycjach adresat petycji, który jest niewłaściwy do jej rozpatrzenia, przesyła ją niezwłocznie, nie później jednak niż w terminie 30 dni od jej złożenia, do podmiotu właściwego do rozpatrzenia petycji, zawiadamiając o tym równocześnie podmiot wnoszący petycję. Wniesienie petycji nakłada zatem na adresata obowiązek zbadania swojej właściwości. Tylko jeśli przedmiot petycji mieści się w zakresie zadań i kompetencji adresata, jest on podmiotem właściwym do jej rozpatrzenia. Stwierdzić wypada, że przedmiotowa petycja nie należy do właściwości Rady Miejskiej w Ulanowie, a organem właściwym do jej rozpatrzenia pozostaje Ministerstwo Sprawiedliwości. Po zbadaniu właściwości postulaty wymienione w petycji nie mieszczą się w zakresie zadań i kompetencji Rady Miejskiej w Ulanowie, lecz Ministra Sprawiedliwości. Zgodnie bowiem z brzmieniem paragrafu 7 rozporządzenia Rady Ministrów z dnia 5 marca 2024 roku w sprawie utworzenia, organizacji i trybu działania Komisji Kodyfikacyjnej Ustroju Sądownictwa i Prokuratury, przygotowywanie założeń i ogólnych kierunków zmian w przepisach prawa dotyczących ustroju sądownictwa i prokuratury, a także opracowanie projektów aktów normatywnych o podstawowym znaczeniu dla ustroju sądownictwa i prokuratury należy do zadań komisji utworzonej przy Ministerstwie Sprawiedliwości. Z powyższych względów to właśnie Minister Sprawiedliwości będzie właściwy do rozpatrzenia petycji, to też w niniejszej sprawie zasadnym jest przyjęcie uchwały o przekazanie petycji Ministrowi Sprawiedliwości jako organowi właściwemu.
Dziękuję panu przewodniczącemu, panu Januszowi, za przeczytanie odczytanie tej petycji, jak też opinii i przystępujemy do głosowania nad tą petycją. Bardzo proszę o głosowanie. O, kurde, nie nacisnąłem. Za szybko nacisnąłem. Za szybko nacisnąłem. Przerobione. Odczytuję wyniki głosowania. Bardzo proszę jeszcze raz o przegłosowanie tej petycji.
Sprawdzenie kworum.
Proszę o sprawdzenie, potwierdzenie kworum.
Mhm.
O,
Tak, teraz potwierdzenie.
wróciła pani Alina akurat. Prosimy o potwierdzenie kworum. Bardzo proszę. Przystępujemy do głosowania nad petycją.
Nie pójdzie?
Teraz mamy 14. Nie, 15 mamy. Dobra jest. No to jest
Ale nie pójdzie.
okej.
Mhm.
No, proszę o głosowanie.
Odczytuję wyniki głosowania. Za 15 radnych, przeciw 0, wstrzymujących się 0, brak głosu 0, przy 0 nieobecnych. Dziękuję bardzo za głosowanie. Przejdziemy do kolejnego punktu porządku obrad, czyli do sprawozdania z realizacji programu współpracy gminy Ulanów z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego na rok 2024. Tutaj proszę o panią Magdalenę, panią skarbnik.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, zgodnie z ustawą o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie burmistrz przedkłada Radzie Gminy corocznie sprawozdanie z realizacji współpracy gminy z organizacjami pozarządowymi. Ustawowy termin jest to do końca maja danego roku za rok poprzedni. Otrzymali Państwo w programie e-sesja to sprawozdanie. Mają Państwo ją również w dzisiejszym porządku obrad. Myślę, że tak pokrótce, bo chyba nie ma potrzeby czytania całego sprawozdania. A więc zgodnie z zapisami programu współpracy na rok 2024, który był podejmowany w listopadzie roku 2023, były wytyczone kierunki współpracy z organizacjami pozarządowymi, stowarzyszeniami, kołami gospodyń wiejskich działającymi na terenie naszej gminy. I też taka współpraca cały rok była prowadzona, była to współpraca zarówno finansowa, jak i pozafinansowa. Z takich poważniejszych finansowych działań należy wyróżnić dotacje na rozwój sportu w gminie Ulanów dla 5 klubów sportowych na ogólną kwotę 184 760 zł. Również ogłoszenie konkursu na prowadzenie opieki wytchnieniowej dla jednostek samorządu terytorialnego. W naszej gminie już kolejny rok prowadzimy taki program, pozyskujemy środki finansowe. Na ten cel zostało wydatkowane 75 760 zł w roku 2024. Wpłynęła również jedna oferta w ramach takiego małego, mniejszego zadania, również zgodnie z tą ustawą. Oferent może z własnej inicjatywy taka organizacja pozarządowa złożyć ofertę. Było to Stowarzyszenie Inicjatyw Lokalnych Przystań, które realizowało zadanie Znajdźmy wspólną melodię. Była to wymiana młodzieży grupy 17-osobowej, polsko-niemiecka wymiana i kolejny rok z rzędu wyjeżdżają do takiego ośrodka w Krzyżowej koło Świdnicy i tam przez kilka dni następują takie edukacyjno-kulturalne zajęcia i no jest to bardzo takie cenne dla naszej młodzieży.
Mają Państwo również wskazane dokładnie w tym sprawozdaniu, które stowarzyszenie, koło gospodyń wiejskich, czy klub sportowy, czy straż pożarna otrzymały dofinansowania na swoje różne działalności, zgodnie z tym, jak zwracają się do tutaj organu prowadzącego o takie środki. Również prowadzona jest taka współpraca pozafinansowa, która polega m.in. na wymianie informacji o podejmowanych działaniach, użyczeniu lokali, bezpłatnym oczywiście, na rzecz danych stowarzyszeń, jednostek, takiej pomocy merytorycznej w pozyskiwaniu środków finansowych, czy w zakładaniu nowych stowarzyszeń kół gospodyń wiejskich i również takie pomoce w organizowaniu różnej współpracy, czy z mediami, czy zawieraniu umów partnerskich. Reasumując, cele określone w programie współpracy gminy z organizacjami pozarządowymi zostały osiągnięte. Na przestrzeni roku 2024 odbyło się wiele oddolnych inicjatyw na rzecz naszego społeczeństwa i poszczególnych grup społecznych. Każdego roku, co jest bardzo pozytywne, zwiększa się liczba organizacji trzeciego sektora w naszej gminie, powstają nowe koła gospodyń wiejskich. Gmina wspiera przedsięwzięcia organizacji pozarządowych, docenia ich wolontariat i zaangażowanie społeczne w sprawy swoich miejscowości i całej gminy. Dzięki podejmowanym działaniom wzmacnia się więzi społeczne, uczy wspólnej odpowiedzialności i umożliwia naszym mieszkańcom udział w działaniach kulturalnych, sportowych i rozrywkowych. Szczególnym uznaniem i wsparciem środkami gminy cieszą się zadania podejmowane na rzecz szerokiej społeczności lokalnej. Gmina na bieżąco promuje działalność stowarzyszeń, kół gospodyń wiejskich i udziela pomocy przy organizowaniu kolejnych inicjatyw. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo proszę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Pani Magdzie. I proszę Państwa, jeszcze gwoli wyjaśnienia, bo jesteśmy dzisiaj w takim ciągu, zaraz po komisjach odbywa się sesja, więc tutaj omawialiśmy te same sprawy, jakby tylko nieco szerzej. Niemniej jednak też tutaj śpieszę naprawić swój błąd, mianowicie uchwała, którą przegłosowaliśmy, była przed chwilą omawiana na komisjach, więc tak przystąpiliśmy z marszu do głosowania, ale powinienem jeszcze, ponieważ możemy być na wizji, więc powinienem jeszcze odczytać i to była uchwała numer 11 łamane 63 przez 2025 Rady Miejskiej w Ulanowie w sprawie rozpatrzenia petycji złożonej przez Ogólnopolskie Zrzeszenie Sędziów AEQUITAS z siedzibą w Łodzi. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 1465 z późniejszymi zmianami w związku z artykułem 6 ust. 1 ustawy z dnia 11 lipca 2014 roku o petycjach, Dziennik Ustaw z 2018 roku, pozycja 870. Rada Miejska w Ulanowie uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Uznaje się Radę Miejską w Ulanowie za organ niewłaściwy do rozpatrzenia petycji złożonej przez Ogólnopolskie Zrzeszenie Sędziów AEQUITAS z siedzibą w Łodzi, której przedmiotem jest obrona konstytucyjnej zasady niezawisłości i niezależności sędziów polskich. Punkt drugi. Przekazuje się petycję organowi właściwemu do jej rozpatrzenia, ministrowi sprawiedliwości. Punkt trzeci. Uzasadnienie stanowiska Rady Miejskiej w Ulanowie stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miejskiej w Ulanowie i zobowiązuje się do przekazania petycji organowi właściwemu oraz zawiadomienia podmiotu wnoszącego petycję o przekazaniu petycji właściwemu organowi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Także naprawiam tutaj tylko swój błąd i przepraszam. I bardzo proszę jeszcze, ponieważ co prawda nie mamy dzisiaj spraw takich ogólnych, ale pani Magdalena prosiła o głos, więc udzielam głosu, bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w takim szczególnym dniu, 27 maja, jest to Dzień Samorządu Terytorialnego i z tej również okazji w imieniu własnym i w imieniu pana burmistrza Stanisława Garbacza pragnę złożyć Państwu radnym, samorządowcom z naszej gminy słowa podziękowania, słowa uznania za Waszą pracę społeczną na rzecz naszej lokalnej społeczności, za trud wkładany w taką codzienną troskę o swoje najbliższe otoczenie. Dziękujemy bardzo za to, że Państwo jesteście tak zaangażowani i na co dzień służycie swojej społeczności, całej naszej gminie. Pragnę złożyć również życzenia dużo zdrowia, pomyślności w życiu osobistym, w życiu rodzinnym, no i oczywiście dużo sił do dalszej działalności takiej społecznej na rzecz naszej lokalnej tutaj samorządności, społeczności, no i dużo, dużo satysfakcji z podejmowanych działań. Także jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dziękujemy. No i tak również pragnę podkreślić to, że właśnie jest 35. rocznica odzyskania takiej samorządności lokalnej, bo dokładnie 35 lat temu, w 1990 roku odbyły się pierwsze wolne wybory do rad gmin i wtedy właśnie zaczęła się ta odbudowa samorządności lokalnej Rzeczypospolitej i w tej chwili już to wygląda zupełnie inaczej. My tutaj już na dole możemy też wiele decydować i wiele dobrego zrobić dla naszej społeczności, dla nas samych. Także jeszcze raz dziękuję, gratuluję i życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Bardzo dziękuję pani Magdalenie za te życzenia w imieniu własnym oczywiście, ale też i wszystkich nas tu obecnych, wszystkich radnych. Jeszcze może dodam tylko, że waga tej nagrody tym jest większa, że otrzymało ją w województwie podkarpackim tylko kilkoro, tam dokładnie 5, w tym 3, jedna złota tylko była, 3 srebrne i jeszcze jedna takie wyróżnienie. Także złota jedna na całe województwo i to właśnie tutaj przypadła naszemu samorządowi na ręce oczywiście pana burmistrza. Także podkreślam tym większą wagę tego wyróżnienia.
Tak, pan burmistrz odebrał Złoty Krzyż Zasługi. Oczywiście, jak podkreśla zawsze, no jest to odznaczenie osobowe dla Stanisława Garbacza, burmistrza gminy, ale mógł odebrać tą nagrodę, to odznaczenie no dzięki takiej wspólnej pracy wszystkich samorządowców i zawsze to pan burmistrz podkreśla, dziękując radnym, sołtysom, pracownikom, także takie wspólne święto i wspólna duma. Dziękuję.
Pani Magdo, w imieniu swoim oczywiście, ale też wszystkich radnych, na Pani ręce w tym momencie składam serdeczne podziękowania, bo jak wszyscy wiemy, na takie nagrody nie składa się praca jednego człowieka, chociaż tu burmistrz otrzymuje, być może i na pewno też jest tutaj wielka jego zasługa w tym wszystkim. Niemniej jednak na to pracuje wiele ludzi, o czym sam zresztą kiedyś burmistrz podkreślał, że on tylko jeździ odbierać nagrody, ale to chyba tak było przez skromność. Mianowicie mamy tą świadomość, że to nie jest nigdy zasługa jednego człowieka, tu akurat jest, na to musiała się złożyć praca wielu, wielu pracowników gminy, więc na Pani ręce im wszystkim tutaj, wszystkim pracownikom gminy serdecznie, serdecznie dziękujemy.
Bardzo dziękuję, oczywiście przekażę.
Jeśli nie ma pytań, zresztą nie ma dzisiaj tych spraw ogólnych w naszym programie, zamykam 11. sesję nadzwyczajną Rady Miejskiej w Ulanowie i bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za przybycie i udział w sesji.